Wiecie, moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami drugi odcinek z serii Zagrajmy w Sonic Mania. No i co? Bez zbędnego przedłużenia po prostu lecimy z tematem Chemical Plant, kolejny zone do zaliczenia. I zobaczymy, gdzie nas to wpierniczy. Wiem, że... O! Dobra, tu mamy nowe rodzaje potworów. A ja, ja szkoda, że straciłem. Ale to nic, zaraz nadrobię. Teraz pytanie, w lewo chyba się szło. Okej. Tego to przynajmniej pamiętam. O właśnie. Pięknie. Na początek od razu mamy pierścień zgarnięty. Wiem, że gdzieś jeszcze drugi można znaleźć, ale jakoś tak zawsze miałem problem z znalezieniem, więc po prostu będę leciał przed siebie i zobaczymy, co się wydarzy, a tymczasem tutaj mamy zone do przejścia. Oj, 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 oj! Pięknie. Więc zobaczmy tutaj po zewnętrznej dajmy. Przyspieszenie, dobra. Dosyć przyjemny zone, jeśli mam być szczery. Taki w miarę jeszcze do ogarnięcia. Poprzedni było znacznie trudniejsze, dużo zakrętów było. Okej, tutaj już się powtarza wszystko, tutaj już się nie pomylić, to na dole nic nie ma. Teraz mi się zdarzyło, że wskoczyłem w otchłań z przyzwyczajenia. Przy którymś kolejnym podejściu. Oj! A na zakrętach już trzeba brać ostre ścięcie. Pięknie. Prosto w szmaragd. Czwarty szmaragd chaosu. I za konkretny score chyba dostaliśmy dodatkowe życie. I tak też jest chyba w istocie? Nie mam pojęcia, zobaczymy zaraz. Tam niestety mamy przejście y, zamknięte. A szkoda, potem były życia, ale też nie byłem pewien, czy się wyrobię po prostu. Pod wodą, wiadomo, mamy wolniejsze ruchy. No jakby nie patrzeć, mieliśmy jeszcze limit tlenu. Oj, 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 nie, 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 o tak, aż tak nie chciałem. Tam na górze może coś będziemy mieli. Nice, mamy takie przyspieszacze.
O, fucking hell, nie gadaj. Irytujący strasznie bocik. Ciężko go, kurde, no zawsze mam problem go zabić. Bo tak go, kurde, trafić. O nie. Dobra, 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 dobra. No to jest jeden już z takich trudniejszych etapów, gdzie musimy tutaj bezbłędnie przeskakiwać między przeszkodami. Na szczęście Sonic ma wysoki skok. Oj, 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 dobra. O, udało mi się. Już mamy platformę. Ho, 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 tylko żeby tam nie wpaść na dół. Tutaj też mamy takie cwane pułapki. No nikt nie powiedział, że ta gra jest prosta. Chyba że ja tak powiedziałem. I tutaj mamy jakieś przejście, też warto przeskakiwać czasami. O nie. Dobra, da się temu zaradzić akurat. Jednak nie. <laughs> A, mam za małe przyspieszenie, dobra, trudno się mówi. Zobaczymy, co tutaj się stanie. Okej, tutaj się będzie nawadniać w tym płynie jakimś. A nie mogę go tak po prostu atakować. A, tą kulką mnie, kurde, trafił. Dobra, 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 damy radę, damy radę. Musimy, musimy po prostu odczekać. Nice, udało się. Też jakoś mało ciosów weszło w niego. O! Czasami można w ten sposób zdobyć właśnie takie bonusy. I na to szczerze mówiąc liczyłem, to się przyda. To jest kolejny taki fajny buff, który pozwala nam się śmiesznie odbijać od podłoża. A druga sprawa jest taka, że możemy oddychać pod wodą, więc fajnie, fajnie. Okej, tego akurat nie znaczy, ja znam. Ale ktoś, kto jest weteranem i po raz pierwszy gra w Sonic Mania, to... No fucking hell, nie. A, szkoda mi tego bonusu, no ale trudno. Mm, ktoś, kto jest weteranem, może się tutaj zdziwić. No chyba że w którejś z nowszych gier przed Sonic Manią były takie płyny, okej. Teraz akcja jest taka, że musimy pójść tutaj na dół, w lewo. Już widzicie, że mamy różne przejścia. Ale z tego co pamiętam, to tutaj... O nie. <laughs> Ale pechowo.
Ale pechowo to było naprawdę. Nie wiem, co mi się dzieje. Pewnie, prze, prze, pewnie mam tremę przez nagrywanie i dlatego tyle błędów popełniam. A trudno się mówi. O! Jak miło. Kolejny pierścień. I to dosyć łatwy sposób można go znaleźć. Ok, tu idziemy na razie za niebieskimi kulkami. Oj, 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 zwolniłem. A później będziemy skakać tam na tych skoczniach, żeby sobie podbić troszeczkę czas. Ewentualnie już teraz możemy, o, zarobić sobie. O nie, nie trafiłem. No dobra, na później zostanie. To oczywiście i tak będziemy robić okrążenia. Ok, tutaj sobie przejdę. Tylko żeby nam U F O nie odleciało za daleko. Ok, przyspieszenie pierwsze. Czas nadrobić straty, bo troszeczkę się tutaj opóźniłem. No to też jest jeden z takich trudniejszych etapów, że mamy skręty do wyboru. Oj, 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 oj. Dobra, z pół minuty mamy. Aj, szkoda, bo tego dodatkowego poziomu nie zdobyłem, który by mi automatycznie zagwarantował właśnie wskoczenie na kolejny poziom, ale i tak miałem tego, o nie, nazbierane. No właśnie, te pułapki sprawiają, że tracę pierścienie. Na szczęście nie całość. Jakbym całość stracił, to oczywiście by mnie to wywaliło z zona. Ale na szczęście może się wyrobię. O nie. O nie. Zdążę? O, pięć sekund. Oj, oj, oj. O, ja pierdzielę, zawał dostałem. O, o kurde. O kurde, mać, panie. Nie stresuj mnie, Sonic. Continuousa dostałem, czyli jakbyśmy stracili wszystkie życia, to mamy jeszcze taki continuous, który sprawia, że dostajemy jakby, no, po prostu dodatkowe trzy życia. Gdybyśmy wyczerpali wszystkie obecne te pięć, co teraz nazbierałem. Gdybym nie tracił tych pierścieni, to bym miał tych żyć na zapas więcej, ale na szczęście ani razu jeszcze mu się nie zginęło. Tyle co raz powtarzałem grę. Etap w sensie. Ale wiadomo. O kurde, w lewo pójdziemy. Chociaż nie pamiętam, czy to jest dobra droga, czy nie. Wiem, że jeszcze gdzieś można zgarnąć... Oj, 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 jeden. Pierścień.
Czy fajnie. Coś do mnie dzwoni? Tak, coś do mnie dzwoni. Aaaa! Nie teraz. No. <laughs> Teraz są ważniejsze sprawy. Dobra. A! Udało się. Nice. W poprzednim odcinku niestety nam się nie udało. A teraz już wszystko poszło z górki. Teraz nie wiem, czy dobrze idę. Chciałem się zastanowić. Nie, to jest jakby zła droga. Szkoda. Ja nie wiem, czy dobrze robię. Że zużyłem tamte wcześniejsze, ale... Bo czasami niestety tak bywa, że trzeba zostawić sobie wcześniej. Żeby najpierw zużyć, żeby najpierw zdobyć wszystkie pierścienie, a potem dopiero kulki. A teraz to nie wiem, co z sobą zrobić. O kurde, dobra, prawie wyleciałem. No tutaj naprawdę trzeba dobrze reagować, ale jest dobrze. Udało się teraz. Najgorszy jest taki skok właśnie, tam co był na początku. Później to już idzie z górki tak naprawdę. Chociaż ten poziom tak naprawdę nie był jeszcze taki jakiś najgorszy, bonusowy. Oj. Okej, teraz skaczemy. Tą tarczę, którą teraz mam, ona jest zwykła, ona po prostu mnie chroni przed... Yy... No. Oj, nie mogę trafić. <laughs> To jest grane. Stresujecie mnie, widzowie. Nie róbcie tak. Spokójcie oddech, bo czuję. Czuję wasz oddech na karku. Czasami w ścianach można znaleźć przejścia ukryte. Wiadomo, jesteśmy tutaj w perspektywie dwa D, więc... Mm, no niestety. Kusi mnie, co tam jest po lewej stronie, więc chyba tam się zdecydujemy. Oczywiście ten etap mogę powtarzać wielokrotnie. Biorąc pod uwagę, oj, tam był bonus kolejny, ale trudno się mówi. O, fuck no. Tego nie przewidziałem. Jest to pierścieni, sto pierścieni. dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wierzę w to. O, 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 kurde, prawie zginąłem. To trzeba w główkę trafić. Aha, okej, dostałem przyspieszacza, szkoda, myślałem, że to będzie pierścień chaosu. Czy jak on się nazywał, już nie pamiętam. Tam jeszcze muszę sobie skoczyć, bo kurde. Aha, ja się cofnąłem, dobra, nieważne. Nie było tematu. Nice, zgarnąłem. Żyćko. Oczywiście straciłem. Tutaj by się dostał Knuckles. On potrafi się łapami przebijać. Okej, tutaj ten zielony płyn najbardziej nas odbija.
Ajajaj. No naprawdę trzeba mieć farta, żeby trafić znienacka. No kurde, nie wierzę w to. Jakim cudem on mnie z boku tu chwyta? Dobra, pójdę tam, zaryzykuję. Nie pamiętam, gdzie był ten pierścień, ale tak czy inaczej już jest, mamy wygraną. O, jest! Jest! Nice! To potem jeszcze dwa chyba szmaragdy na niej zostały, albo jeden, nie wiem. Dobra, pierścienie pozbierane, teraz mogę się skupić na kulkach, to już ominę, a później sobie zostawię. Trzeba sobie zostawić na zapas, nie można wszystkiego zużywać od razu. Chociaż z tego co pamiętam, ten zone też jest jeszcze w miarę taki przyjemny. Najgorsze są te pułapki, takie szybkie dosyć. Można źle wyczuć moment, ale... Okej. A i nie udało się. Też można fajny skrócik sobie ogarnąć. Tu już nie mam barierek, więc można wypaść z tej planszy. Więc też to trzeba mieć na uwadze. Okej, mamy całą minutę. Znaczy tam dziesięć sekund brakuje, ale wiadomo o co chodzi. O, tu mamy z kolei te barierki. Też można się na nich nieźle zblokować. A dobra, mam tyle sekund, że U F O jest tak blisko jeszcze, że na razie nie będę się przejmować pierścieniami. O, tutaj w sumie mogę pójść już teraz na skróty, bo już nie ma co więcej ładować tych poziomów. Możemy pędzić do niego. Dawaj, dawaj! A, Sonic! Nice. Jeszcze trzydzieści sekund na luzie. Grunt, żeby nie wypaść. Wiadomo, ta duża prędkość może być zdradliwa. Jeszcze jeden pierścień, o! Czy szmaragd. Pierścień do znalezienia i szmaragd do zdobycia, wiadomo. Fajnie, że udało mi się tak bezbłędnie wszystko zaliczyć, bo czasami różnie to bywa. Fajnie by było, jakbym jeszcze jeden pierścień w tym etapie znalazł, ale to już... Myślę, że w następnym odcinku możemy się cieszyć oła, specjalnym trybem. Okej, tutaj mamy coś. Y A, ja pierdzielę, to jest takie fajne. Zapomniałem o tym. Heh. Zapomniałem, jak się ta gra nazywa.
Znawcy mogą się oczywiście pochwalić w komentarzu znajomością, ale <laughs> klasyka gatunku, można powiedzieć. Okej, tu możemy tak ustawić. Tak, żeby każdy kolor był w miarę odkryty, w miarę możliwości. I żeby każdy jak najszybciej mógł. Pojawia się taki wyścig troszeczkę z Eggmanem, żeby kto szybciej właśnie zbija te, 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 te cośki, te gluty, ten po prostu wygrywa. A kto się tutaj majaczy, błąka z nimi, to po prostu może sobie zapchać arenę i przegrać. Ja na szczęście sobie radzę w miarę. Sporo miejsca, Eggman już się tutaj zapycha. Tak to też ma ciekawie chłop, nie powiem. Okej, tutaj musimy sobie jednego go zablokować, ale na luzie sobie tutaj radzę. Okej. Eggman już zaraz y, padnie. Okej, co my dalej? Oj, popełniłem błąd chyba. O, skubaniec. Dobra, tak sobie sobie to zrobię. O nie. Eee, błąkam się, błąkam się. Skubaniutki. O nie. <laughs> O fucking hell. Ajajaj, do fioletowych mi zablokował. Że Eggman jeszcze nie padł, to też jest ciekawe. Okej, dobra, dobra, dobra. Cieszyłem się zwycięstwem, a tu mam kłopoty. I to całkiem spore, jeśli mam być szczery. A dobra. Dobra, na spokojnie. Aj, mogłem w sumie użyć tego. Dobra. Dobra, tak zrobimy, tak zrobimy. O nie. Eggman, padaj szybciej. Dobra, tak zrobimy. Tak zrobimy. Jest, udało się, o kurde, ale ja też bym wyszedł w sumie. Tego potrzasku. Fiu. Było blisko, troszeczkę mnie skubaniec zablokował. Utrudnił mi sytuację, szkoda. Fajnie sobie układałem. Ale i tak tam nieźle poszło. Muszę sobie przypomnieć, jak się nazywała ta gra, bo Wiem, że to był dosyć odmienny gameplay od tych, co, od tego, co teraz w sumie robimy. Studiopolis. No, to jest kolejny zdradliwy zone, ale tym zonem zajmiemy się już w następnym odcinku. Komentował Lucik, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać, jak wam się przyjemnie, jak wam się ogląda tą ym, yy, grę. Mam nadzieję, że przyjemnie, tak jak się prawie przejęzyczyłem. <laughs> Sonic po raz kolejny swoją animacją cudowną się niecierpliwi, więc co? Lecimy z tematem już w następnym odcinku. Także subskrybuj, żeby nie pominąć. Hej!